No hej, witajcie na kanale EV Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku zabiorę Was na pierwszy zlot partnerów sieci EV Repair, także oglądajcie. Chciałem Was bardzo serdecznie powitać na pierwszym zlocie partnerów EV Repair i na pewno nie ostatnim. I mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej, ale też nie za dużo. I o tym też trochę powiem podczas mojej prezentacji. Zajmując się samochodami elektrycznymi, pracując na nich, nasza kompetencja jest niepodważalna. Czyli wszystko, co proponujemy naszym klientom, jest jakby udokumentowane naszym doświadczeniem i tym, że rzeczywiście te produkty testowaliśmy czy używaliśmy. Mocne uczestnictwo w różnego rodzaju zlotach, show, zjazdach i różnych innych tego typu imprezach związanych z samochodami, z motoryzacją. To są nowości. Tak naprawdę tu chciałem powitać kolegę Adama. Niestety panowie z Elemental Holding nie byli w stanie się pojawić. Być może będę miał czas, żeby pokazać też kawałek prezentacji od nich, bo to jest technicznie bardzo ciekawe. Bardzo fajnie, że zgłosił się do mnie Adam i nawiązaliśmy współpracę. Adam i jego firma ma bardzo duże rozumienie tematu związanego z samochodami elektrycznymi i dużą determinację, żeby znaleźć się na tym rynku. I na przykład częściowo efektem naszej współpracy jest właśnie ten produkt. Dobrze rozumiem, Adam, że to jest efekt naszej współpracy.
Tak.
Czyli aftermarketowe pompy i zawory do Tesla Model S i X.
Dokładnie. Ostatnim czasem mamy straszną zajawkę na elektryfikację. I tak chcielibyśmy być też pierwszą firmą na tym rynku wtórnym, czyli nie na tym pierwszym montażu, tylko na rynku wtórnym, która przejmie tak de facto pałeczkę w prowadzeniu tej elektryfikacji. I w ogóle koncepcja firmy NRF na rozwój produktów jest taka, że ogólnie ten business case jest skierowany na sprawy techniczne. Nie jesteśmy typową firmą handlową, która gdzieś tam kupuje produkty, pakuje do swoich pudełek, dawaj. Jesteśmy firmą, która mocno się skupia na sprawach technicznych, na sprawach rozwojowych i rozwijaniu tego rynku nie tylko poprzez produkowanie części, ale produkowania masy materiałów pomocniczych dla mechaników, dla specjalistów, dla tych, którzy z tego wszystkiego będą korzystać. I tutaj dla przykładu widzicie na przykład targi we Frankfurcie, Byliśmy chyba jedyną firmą, która wystawiała samochody, na których my robiliśmy szkolenia. Ale mamy Tesla S, w której już mamy zamontowane dwa skraplacze i one de facto się znajdują, tutaj jest jeden z tych skraplaczy bodajże lewy. Dobrze mówię? Prawy ten jest. Dokładnie. I chłodnica.
Od 80 lat produkujemy narzędzia, co prawda nie tyle w Polsce, co w Niemczech, w centrali w Szonach. W Polsce mieścimy się w Gdańsku, czyli jesteśmy blisko siebie. Nie wiedziałem nawet o tym dokładnie, tak? I od wielu, wielu lat produkujemy narzędzia dla elektryków do pracy pod napięciem, dla elektryków, dla energetyków. I w związku z tym postanowiliśmy wykorzystać naszą wiedzę i stworzyć ofertę narzędzi do obsługi samochodów elektrycznych.
Tak właśnie wyglądał pierwszy zlot partnerów sieci EV Repair. Było bardzo przyjemnie, było bardzo dużo wiedzy przekazanej. Bardzo dziękuję naszemu głównemu partnerowi technicznemu, czyli firmie NRF. Bardzo dziękuję firmie Wiha. Dziękuję też wszystkim innym, którzy przedstawiali swoje oferty lub dzielili się swoją wiedzą na naszych prezentacjach. Mieliśmy świetną zabawę. Dziękuję jeszcze raz wszystkim też uczestnikom z sieci EV Repair. Zapraszam też inne warsztaty do tego, żeby dołączyły do naszej drużyny, bo im nas więcej, tym jesteśmy silniejsi. A Wam dziękuję za to, że lajkujecie, subskrybujecie, oglądacie i mam nadzieję wspieracie nasz kanał.
Cześć, do widzenia.